Dzień dobry Państwu. W trudnych dla wszystkich pandemicznych czasach dobrze jest znaleźć w ciągu dnia pośród licznych zajęć i kłopotów, znaleźć taką chwilkę, którą poświęci się kulturze. Zabrałam się za czytanie książek, na które może nie miałam czasu, nie miałam po prostu możliwości czytania ich z powodu licznych zajęć i domowych, i rodzinnych, i zawodowych. Ale jest na przykład, polecam, książka najnowsza Jerzego Antczaka. To jest absolutnie tytuł Jak ja ich kochałem. To jest cudowna książka o jego życiu, o jego zawodowych sprawach, o jego wzlotach i upadkach i o ludziach, z którymi miał przez całe życie kontakt. A drugą książką, którą obecnie czytam, jest Kobiety Agnieszki Cubały, jest książka Kobiety 44. Jeżeli przeczytamy tę książkę i przyjrzymy się losowi młodych, wspaniałych dziewczyn, które w czasie bardzo trudnym, bo i okupacji, i w czasie Powstania Warszawskiego, właściwie to ryzykowały największą wartość życie po to, żeby pomóc innym, to nam uświadomi, że przez wszystko można przejść i że jeszcze nie jest tak źle, bo mogłoby być gorzej. No i muzyka, a więc masterpieces wszelkiego rodzaju, muzyka klasyczna. Kocham Mozarta, więc Mozart i innych fantastycznych kompozytorów i baroku, i renesansu, i współczesnych, a także współczesna muzyka rozrywkowa. I myślę, że te 5 minut dla siebie, czy 10, każdy może i musi znaleźć. Także polecam, Magdalena Zawadzka.